Czas, start.
Jak wchodzę w egzamin, to um, często tak mam, że wszystko wiem, a potem jak już mam zacząć pisać, to wszystko zapominam.
O kurde.
Biorę egzamin do ręki, pierwsza strona, druga strona i nie wiem, czy chyba pół trzeciej. Polski, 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 Balladyna.
Co jest dowodem zbrodni Balladyny, w jakich okolicznościach?
Wszystko to, o czym nie mam zielonego, najmniejszego pojęcia.
Co mogła symbolizować krew Aliny? Miała miesiączkę? Nie. O tym Słowacki nie wspomina.
W sumie to nie byłem skupiony na tym teście, tylko żeby przesunąć trochę ławkę w stronę Marcina, żeby być bliżej, ale później mówię, kurde, w sumie Marcin to też tak nie za bardzo chodził na te lekcje, nie uważał, także może to być niekoniecznie e, dobry ruch, więc postanowiłem cofać się.
Test był trudniejszy niż się spodziewałem. Pytania z polskiego i geografii były takie obszerne.
Który z najbliższych żeglarzy odkrył drogę morską do Indii, opływając Afrykę?
Vasco da Gama to chyba krążył pierwszy całą kulę ziemską. Strzelałbym, że Magellan.
Wstyd się przyznać, bo kucharz powinien wiedzieć. Ja mam zawsze problem, czy masło jest nasycone, czy nienasycone, czy oliwa jest nasycona, czy nienasycona. Strzeliłem, że masło jest nasycone.
Prędkość dźwięku w powietrzu.
O kurwa, co to jest? Tej...
Pytanie z fizyki dotyczące dźwięków, których nie słyszymy. Ja nie wiem, jak to się nazywa coś, czego ja nie słyszę, jak ja tego nie słyszę, no.
Na schemat komórki bakteryjnej cytoplazmę oznaczoną literą.
Moim zdaniem B.
Rozalia. Chciałbym wręczyć ci ostrzeżenie.
Dobrze, przyjmuję.
Na prawdziwym egzaminie nie ma ostrzeżeń. Jeśli uczeń ściąga, jego test zostaje natychmiast unieważniony.
Jeśli nie znałem odpowiedzi, to omijałem pytania. Nie strzelam na ślepo. Lubię dobrze przymierzyć.
Już? Zaskoczył mnie, że on właśnie tu już rozwiązał, a ja jestem przy dziesiątym pytaniu.
Chcesz złożyć test na moje ręce? Jesteś pewien, że...
Tak. Oczywiście. Jestem pewien wszystkich odpowiedzi, a tych, których nie znam, po prostu nie odpowiedziałem.
Może potrzebujesz więcej czasu.
Nie.
W porządku.
Dziękujemy.
To ja dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Tytus wyszedł najszybciej, być może faktycznie dlatego, że mógł mieć to po prostu w dupie.
No ile pytań nie odpowiedział? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Postanowiłem zdać uczciwie, tak żeby mój poziom wiedzy i to, co łyknąłem w naszej cudownej szkole, był jakby odzwierciedleniem.
dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
I to nie jest kwestia, że odpuściłeś sobie i tak dalej. Tyle wiem, tyle zaznaczyłem i już. I zajęło mi to dwadzieścia dwadzieścia pięć minut.
Ale na jedną trzecią chyba nie odpowiedział, tak mi się wydaje.
Prawdopodobnie poległem, ale trudno. Sometimes you win, sometimes you lose.